To nie jest, to nie jest vlog erotyczny. Wiele osób może się zapytać, co jest najważniejsze podczas wyjazdu na narty. I ja zawsze odpowiem, że AirPodsy. A wstąpimy do Maka?
No ale gdzieś później dopiero. Teraz mamy jeszcze śniadanie kanapki. Mak będzie na obiad.
Młody Jerzyk to Sonic.
Nic nie widzę.
Co my kurwa geje? Żeby w lewo skręcać? Dawaj prosto. Prosto jak soku.
No nie wiem, zobacz.
Dzieci! Uwaga! Nie no, Pablo.
Na Nowy Sącz czy na Krużlową?
Kurwa, Krużlowa brzmi jak jakiś, jakaś arena żużlowa.
No i na Nowy Sącz nie będziemy jechać. O, tutaj to przynajmniej kurwa górki.
O. Kija? Chyba w dupie.
Jedziemy za
No, to oni już nagrywają challenge, a my co? Jakiś vlog z nart.
dokumentu. Masz dokument?
Ale mnie tu wszyscy znają, Paweł.
Aha, no dobra, to, to my jedziemy, a ty sobie tam idź.
Fajny jest zapach mokrego psa?
Ale nie, bo to, to nie o to chodzi, bo to czuć ten klimat. To już wiesz, to już wiesz, że zaraz będziesz jeździć.
Aha.
Bardzo dużo dzisiaj krawędziuję.
A jakieś... A jakieś giaty krawędziujesz?
Krawędziuję tylko giaty.
To dzisiejsza młodzież. Tam słupku. Dobre słupki masz, że zawsze przychodzisz. Powinieneś, wiesz jak zrobić? Pokazywałem ci jak powinieneś zrobić. Pokaż jak powinieneś zrobić. O, dokładnie. Dokładnie, dokładnie, to jest to. Nawet masz takie te, nasutniki tutaj.
Tak, no.
Pozdro. Drugi dzień krawędziowania, krawędziowania. Zero giatów dzisiaj. Yy, I co? I, yy, wczoraj mało nagrywałem, dzisiaj postaram się więcej nagrywać. Kurwa, czuję się jakiś youtuber jebany. Yy, bo kolejki, kolejki są najgorsze. W sensie nie linowe, tylko kolejki do kolejek. Pozdro. Jakieś przejście, przejście. A ja mogę ten, mogę cię nagrywać jak rodziców z Nickelodeon. Wiesz, jak się ten, jak bajki robili, to tylko ciało było widać bez twarzy, żeby Nickelodeon przycinał na tym, na wizerunku. I żeby nie musiał animacji twarzy robić, co było najbardziej skomplikowane.
Mhm.
I jak i gdzie głównymi bohaterami były dzieci, a starzy tylko byli tak nagrywani od do szyi.
Mhm.
Wiesz, może być tak.
O.
No tak, no ale tak, no to jest wóz Nonsens Studio, no jakby nie było. Proszę bardzo.
Czapkę masz teraz na głowę?
Nie mam czopek. Czapki zapominam. Wyjazd. Nie mam nic do ludzi ze wsi, ale przyklejanie sobie naklejki Apple'a z tyłu to jest kurwa naprawdę. Nie?
Nie wiadomo, czy oni są ze wsi.
Zobacz.
Może on jest przedstawicielem Apple'a.
Tak, z samochodem Kia.
Tam nie widać góry.
To masz. No bo jest tak zwana megła.
Góry nie widać.
Po góralsku mgła.
Mgieła.
Nie, mgieła to po dresiarsku. Mimo że długo nie jeździliśmy w pełnym słońcu.
Co nagrywasz?
Co?
Co nagrywasz?
Zawsze nagrywam.
Piękna pogoda, co?
Ujdzie, ujdzie. Okolica? O kurwa, okolica taka. Okoliczności bywały różne, a ta okolica jest taka cztery na dziesięć. Dobrze, że mamy ratownika medycznego. Tokyo Extreme. Jakiś Japoniec. No dobrze, dobrze. W sensie grałem w Brawl Stars do późna, ale potem spałem.
I to późna to do kiedy?
Nie wiem, tak do szóstej. Być krawędziowanie na stoku, a na razie jest krawędziowanie po parkingu. O, tato z Nickelodeon.
Kurwa, widzicie jak zajebiście?
Co, wyjechał? O Jezu, ty się jak jakiś złol zaśmiałeś.
<laughs> Mamy to! I jak blisko.
A to straszne było.
Ja pierdolę, przy samym potoku.
A możesz nie przypinać? Bo to na YouTube'a leci.
I napić się jeszcze wody będzie można z potoku.
Żeby nie było potopu. Chociaż Szwedów nie ma. Cztery kamienie oryginałe, cztery gramy ganji nałe, gandzia.
Samemu.
Kurwa. Idziemy robić ten bank jebany.
Te czarne rękawice ktoś bierze?
Nie, olać te czarne rękawice. Gołe dłonie. Sigma. To wie, co wolicie, kaski czy podpaski? Ja wolę podpaski. Nie biorę kasku.
A co?
Nic.
Dobrze.
Jak ktoś będzie oglądał tego vloga, szczerze, to I Q spadnie mu jakoś kurwa o pięćdziesiąt.
No jak patrzę na, taki, na takiego debila jak ty, no to na pewno.
No wiem, to dlatego mówię właśnie. Bo tu nie ma żadnej, żadnej treści. Są tylko głupie półtreści i podteksty. O, tak się prezentuje. Ludzi w chuj. Jaki przystoj. A nie, to Adam.
Miłej jazdy.
Dawaj ją.
Mam kot na kajzerkę. Mam dla pana kilka pytań.
Słucham.
Yy, ja będę mówił słowa, bo tak jakby pana pokolenie jest bardziej, bardziej Sigma.
Mhm, mhm.
Dobrze to powiedziałem?
Tak, tak, dobrze, bardzo dobrze.
Powiem słowo, a ty, Adaś, powiesz, jak bardzo, jak często twoje pokolenie go używa, dobra?
Mhm, mhm.
To będzie tak jakby Nonsens Studio łączy pokolenia, łączy lata, łączy generacje.
Mhm. Tak, no.
Dobra.
Generacja, tak.
Od jeden do dziesięciu, jak często go używa i jak bardzo jest fajny. Dobra, jak, jak często go używacie?
Ale...
Bo my nie wiemy.
Mhm, dobrze.
Ja często mówię mama, mama Koko, nawet nie wiem, co to znaczy, krawędziowanie i tak dalej.
No. Mhm.
Dobra, pierwsze słowo. Sigma.
No to, to często, to dziesięć, no.
dziesięć. Y, Riz.
Nie, to rzadziej, to tak sześć.
Rizler.
To tak cztery.
cztery. Rozumiem. Giat.
To tak pięć.
pięć. A co to znaczy giat?
W sumie to nie wiem, ale czasem się użyje, tak.
Aha, ale mówicie. Okej, to tak jak my. Mm, mama Koko.
To zero, to ja w ogóle nie wiem, co to znaczy nawet. Mi się wydaje, że nikt nie wie.
Okej, okej. Skibidi.
To tak sześć i pół, bo to czasem się zdarzy powiedzieć.
Ej, bo tutaj coś się dzieje. Dzieje się na stokach. O, tu jakiś ziomal zgubił mamę.
Ej, on chyba zgubił Martę.
Dobra. Zgubił godność. Nie żartuję.
Nie, godności nie zgubił.
Yy, o, tam wziąłem sobie zasuwa. Zaraz my tak będziemy. Pierwszy zjazd. Yy, dobra. Yy, czemu?
Ja wolę akurat yy, tą klasyczną wersję przez U otwarte na końcu, ale no, może być cztery.
O, teraz ładny kadr. Tak powinniśmy nagrywać wywiad. Yy, ale jesteś piękna w tej kamerze.
Wiem.
Mógłbym to wstawić sobie na tą, na tapetę Windowsa. Dobra. Czemu? Weź coś krzyknij jakiegoś skibidi.
Nowe.
Skibidi!
O kurwa, ale wstyd z nim jeździć. Jaki kraj, takie apreski. Wjeżdżamy wiedzonką. Nie wiem co. Weź coś powiedz. Kontrowersyjnego.
Jazda, jazda, biała gwiazda.
A to już się powtarzasz.
No to, ale to jest kontrowersyjne.
A może bia- może czerwono-białe pasy to kutasy?
Nie.
Okej.
Tego przedstawiciela Norwegii, zaraz będzie jego zjazd. Zobaczymy, ile uda mu się uzbierać punktów.
O, jeszcze nie. Możesz nagrywać dobrze.
Jeszcze nie, jeszcze zawodnik się musi przygotować.
Bo to, bo to pewnie bez dźwięku. Albo to puszczę dźwięk. Dobra, chuj w to, jedziemy. Trochę się oblodziłeś.
Trochę oblodziłem.
O, tak zwane kruszenie lodu. Pokaż. Ale masz bica, kurwa.
Hol zakupowy, kurwa. Z góry. Mam takie jebane bęgery. Pierwsza. Z tyłu się tak prezentuje. To jest deska z nitro. W sensie nie, że z nitro, nitro jak jeżdżę, nitro jak jeżdżę. A tak to jest yy, ostra. Wiązania mam z Bert, Burton. Tak, fajna, fajna, fajna. Drugie. Są shoe. Na deskę. Bęgery, co? Daddy shoes. Będę w nich normalnie, kurwa, do szkoły chodził. Z moich tat. Chcę, byś krawędziował giat, chcę, byś krawędziował giat za każdego z moich tat.